Witam, witam. To znowu ja, Góral Gra. I witam was oczywiście przy tych pięknych widokach. Oczywiście to jest Valheim Gra. No i co? Plan na dzisiaj jest taki. Jak widzieliście ostatnio, że byłem tam w tej wiosce, gdzie chciałem koło bagien zrobić sobie bazę. Jak widzieliście, tam baza była zrobiona i było parę domków, w których są draugry. Wiem, że na odcinku powiedziałem, że trzeba tam zniszczyć te draugry i tak dalej, ale wiecie co wymyśliłem? Że my sobie, bo to jest dokładnie tu, <coughs> tu jest gdzieś ta baza, tu są chyba te domki, tylko że to tak dziwnie na tej mapie widać. Mi się wydaje, że fajnym pomysłem będzie zrobić sobie tam farmę draugrów, czyli nie mówię na przykład tam kombinować z jakimiś tam, nie wiem, maszynami, nie maszynami, jakieś ten, robić dziwne rzeczy, tylko po prostu ja muszę zebrać trochę tych oczu szarła, te niebieskie, po to, żeby móc zrobić sobie tam od razu portal, bo jak wiecie, to portal jest tylko do kupca, a od kupca no to no w sumie nie jest daleko przelecieć, tak, bo to jest no odtąd tu, ale no po co tak gonić, więc zrobię sobie w domu portal 1 i tam potem przeskoczę do kupca i polecę tam na ten. I pomysł jest taki właśnie, że zrobię tam w tej pierwszej domku, co tam byłem, zrobię sobie bazę, taką szybką, wypadową, portal, jakaś skrzynka, łóżko i po prostu okopię sobie ten domek, żeby móc, no żeby mi po prostu draugry tam nie przyłaziły, a ja po prostu kiedy sobie wyjdę, to będę se mógł po prostu postrzelać z łuku, pozbierać trzewia, tak jak to teraz ostatnio byłem, mam 11 przy sobie. Tylko że dziwna sprawa, bo kiedyś grałem z Michem, jak pamiętacie, znaczy się, mam nadzieję, że dalej będziemy grać, tylko na razie nie ma czasu. I patrzcie się, co się dzieje. Mam trzewia ze sobą, podchodzę do kociołka i nie pokazuje mi tu w ogóle kiełbasy. Nie wiem czemu.
A przecież wszystkie surowce, znaczy się, no właśnie nie mam wszystkich surowców, ale teraz tak, jest coś takiego jak nóż rzemieślnika, czy coś takiego? A czekajcie, to nie jest tu. Czekajcie, bo teraz tak. Aha, mi potrzebny jest warsztat. Bo z tego co pamiętam, on był, nie wiem czy z miedzi, bo mam, z tego co widziałem, 5 dzików. Czekajcie, to było w warsztacie czy w kuźni? Jak to się nazywało? Jest nóż rzeźnika. 4 cyny i 2 drewna. Okej. Cyny. 4 cyny. Aha, ale drewna nie mam. Dobra, chodźmy ściąć szybko jakieś drewno. <coughs> Szasełek. Ile dostaliśmy? 2, dobra. Nie pamiętam ile tam było. Chyba 2 drewna i 4 cyny? <coughs> I powiem wam szczerze, że nie wiem czemu tak się to dzieje, że podchodzę do kociołka i nóż... Jest nóż rzeźnika. Twórz. Okej, mam nowy przedmiot, nóż rzeźnika. Weźmy sobie go, załóżmy na razie na piątkę. I teraz tak, sprawa wygląda następująco. A, tu mamy dziki. <coughs> Może coś zjedzmy, żeby nam się... O, jest mały dziczek. Jeden. <coughs> Okej. Dostałem skrawki skóry. Dostałem mięso. <coughs> Dostałem mięso, dostałem mięso. Czekajcie, to tak. 2 dziki by zostawił, czyli mogę jeszcze te 2 ubić.
No to jest właśnie po tej aktualizacji, że dawniej na przykład nawet jak miałeś oswojone dziki, to mogłeś w nie walić po prostu czym chciałeś i tyle. <coughs> A jeżeli chodzi o aktualizację, zrobili właśnie, wprowadzili coś takiego, że musisz mieć po prostu specjalny sprzęt, czyli właśnie ten nóż rzeźnika, który mam na piątce. I teraz tak, mam ze sobą oset, mam trzewia i mam mięso dzika. No i nie zmieniło się nic. <coughs> Suszone mięso z dzika, zupa marchewkowa, gulasz z jelenia, brzeczka miodowa, brzeczka miodowa, sos mięsa mielonego, królewski dżem. I teraz wam powiem tak, nie wiem czy, bo wiem, że tam jeszcze były w tej aktualizacji jakieś, jak to się nazywa, wprowadzili taki update po prostu, że no ile mamy miejsca, dobra, pasowałoby się jakoś rozłożyć. Wiem, że wprowadzili jakiś update dotyczący tego, że <coughs> przepraszam. Wprowadzili jakiś update dotyczący właśnie gotowania w grze. Gdzie sobie to zostawimy? Może u mnie w skrzynce. Trzewia i mięso, ok. I teraz tak, skóry, żywice to sobie... Aha, zapisywanie świata. I zaraz wam powiem, o co mi chodzi. Tu chyba nic bym raczej... Żywica jeszcze tu gdzieś była. To mogę zrzucić. <clears throat> A więc tak. Kiełbasy nie mogę wytworzyć, gdyż kiedyś jak zaczynałem grę, Michu przyszedł i dał mi 5 kiełbas. I teraz te kiełbasy wyciągam, na przykład wkładam sobie do ekwipunku. Mam teraz surowce na te kiełbasy, ale nic z tych surowców nie mogę zrobić, bo tak jak wam pokazywałem tam, w tym garnku, co się gotuje, kiełbasa mi się nie pojawia.
Więc szczerze powiedziawszy, nie wiem, od czego to zależy. Jeżeli byłby ktoś, kto ogląda u mnie Valheima, a nie wiem, jest może dalej ode mnie, albo bo w sumie oglądałem dużo poradników. Ja też robiłem poradnik na zasadzie właśnie jedzenie w Valheimie po aktualizacji, o tych widelczykach i tak dalej, ale i to, że zmienili po prostu staminę, jedzenie na staminę, jedzenie na życie, jedzenie alternatywne, czyli takie no pół na pół. I szczerze powiedziawszy, dużo było zmian, ale nigdzie ani ja nie wyczytałem, ani w poradnikach, że na przykład to się, nie wiem, jakoś zmieniło, że nie wiem, teraz żeby zrobić kiełbasę na przykład w garnku, to musisz mieć jeszcze jakiś sprzęt. Ja już nawet patrzyłem u siebie, wcisnę siódemkę młotek, jest różne. No to tu są stosy drewna, stosy takiego, tego, kamieni, węgla i tak dalej, portal, kamień strażnicy, wózek, jedna łódka, druga łódka, stół kartograficzny. No to to wiemy. Tu jest młotek, tu jest ruszt, no to ten podstawowy. Jest kociołek, no, który mamy, warsztat, ulepszenia do warsztatu, kuźnia, ulepszenia do kuźni, odlewnia, mielerz, ul i kadź fermentacyjna. W budowlach nie ma nic, co mogłoby pomóc w gotowaniu. I w meblach łóżko, skrzynka, stołek, taboret, jakiś tam ławka, belka do siedzenia, stół, kinkiet, stojąca drewniana pochodnia, stojak na przedmiot, dywan i sztandary. I tyle. I teraz, szczerze powiedziawszy, chciałem zrobić sobie kiełbasę i nie wiem, czy to jest po prostu mój błąd, że jak po prostu nie miałem tej receptury, a dostałem kiełbasę od kolegi, bo w sumie nie dostałem jej dużo, bo nie wiem, was, no tak jak tam widzieliście w skrzynce chyba było 5. To teraz jest pytanie właśnie, czy to jest przez to, że on mi dał tą kiełbasę i po prostu nie mogę, nie wiem, nie mogę jej znaleźć w recepturach w garnku, czy no szczerze powiedziawszy nie wiem, na czym to polega.
To wyrzucimy, nie jest potrzebne. Drewno się przyda. Widziałem, że się świeci, więc myślę, podniosę. Dobra, i teraz tak. Pomysł, tak jak mówię, na te draugry jest taki właśnie, że ja myślałem pierwszy tam rozwalić te chałupy, te wszystkie spawnery i tak dalej, ale myślę sobie z drugiej strony, po co? Przecież my tam mamy, można powiedzieć, darmowe trzewia. Będziemy je zabijać, zbierać trzewia, zabijać dziki, zbierać oset w Czarnym Lesie i możemy tworzyć kiełbasę. Bo na razie, znaczy się, jeżeli mi się to odblokuje, nie wiem czemu tak jest. Nie mogę tego pojąć. Także nie wiem, jak to ugryźć. Mam nadzieję, że ktoś ogląda, kto może, nie wiem, napisze mi w komentarzu. Bo myślę, że to nie jest... Znaczy, może być tak, że weszedł jeszcze jakiś, nie wiem, patch, update albo coś. I coś na przykład zmienił. Ale szczerze powiedziawszy, wiem, że kiedyś jak grałem i właśnie... Wiem, że jak kiedyś grałem na przykład dostałem na przykład właśnie pierwsze trzewia, no to było na zasadzie po prostu pojawiła się kiełbasa, no bo już oset był mi znany, mięso z dzika było mi znane i kiełbasa była później, no bo wiadomo, kiełbasa no to draugry, bagna. No i nie wiem, czemu na przykład teraz nagle okazuje się, że nie mogę tej kiełbasy znaleźć w tym, no nie ruszcie, tylko w tym garnku. No, także mam nadzieję, że opisałem wam problem z kiełbasą. Teraz tak, co do mojej serii. Serię będę prowadził, ale tak jak mówię, no nie będę wam pokazywał po prostu co, gdzie robię. Mam nadzieję, że pokażę w następnym odcinku po prostu już moją bazę na tam, no nie na bagnach, ale tam przy tej bazie draugrów, że będę miał już okopany dom i tak dalej. Powalczę sobie po prostu z nimi i zdobędę trochę trzewi. No a tak jak mówię, no jeżeli ktoś ogląda, to proszę mi napisać w komentarzu po prostu jakąś radę, od czego to może zależeć, bo tak jak mówię, no mam pomysł na fajną farmę draugrów, że po prostu okopię sobie dom, zrobię portal i kiedy będę chciał, to przeskoczę, po prostu pozabijam trochę i nie będę niszczył spawnerów, ale no jeżeli ja na przykład będę zbierał trzewia, a dalej nie będę miał w garnku kiełbasy, no to w sumie to można powiedzieć, że mi nic po tych trzewiach. <coughs> Kogoś tam widzę. Tam jest chyba ten czarownik. No, spadłeś, gościu, na raz. Idziemy, zobaczymy, co miał. Drewno, wymioto jagody, żywica. No, to nie dajesz dużo, chłopie. Ciemno. <coughs> No to tak jak mówię, no. Pomysł jest fajny, tylko że, bo sprawa jest taka, że chciałem po prostu właśnie zrobić kiełbasę, tylko że właśnie to mnie zastanawiało, że czemu ja mam trzewia w ekwipunku, a znaczy to, że miałem trzewia w ekwipunku, to wiem, bo po ostatniej walce właśnie z tymi dragurami, ale czemu skoro mam przedmiot, który jest potrzebny do kiełbasy, czemu nie mogę go wykorzystać właśnie w tym garnku? Dlatego tak jak mówię, no proszę o napisanie jakiegoś komentarza, jeżeli ktoś będzie wiedział, czy to jest, nie wiem, czy to jest jakiś błąd przez to, że kiedyś kolega mi po prostu podrzucił parę kiełbas, czy o co to chodzi? Ustrzelę cię stąd, czy nie ustrzelę? Pięknie. A wy mi się akurat przydacie, bo ja potrzebuję oczu szarła na portal drugi. Bo bodajże na jeden portal mam, ale na drugi nie mam. A, nie ma staminy. No i myślę, że to by było na tyle w tym odcinku. Podzieliłem się z wami po prostu moim problemem. No mam nadzieję, że ktoś coś napisze po prostu i da mi jakąś radę albo od czego to zależy, bo serio nie wiem, wziąłem już nawet dzika, mięso i oset ze sobą, że może nie mam wszystkiego, że mam tylko po prostu same trzewia i podeszłem do garnka i no nie ma nic, no. Nie wiem, od czego to może zależeć. Nie wiem, czy jakiś update był, czy muszę mieć jakieś ulepszenie jeszcze do tego garnka, żeby móc robić kiełbasę. Szczerze nie wiem, naprawdę nie wiem. No i co? No, dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że No, w następnym odcinku wam już pokażę po prostu moją bazę. A ja będę czekał pod tym odcinkiem po prostu na komentarze, co się mogło stać, że no niestety nie mogę wytworzyć tej kiełbasy w tym garnku. No i także no pozdrawiam was, Góral. Trzymajcie się, cześć.